Cześć, z tej strony Kuba Kaźmierczyk, fotoblogia.pl. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak obrobić tego typu zdjęcie, żeby cieszyło oko na Waszych blogach kulinarnych bądź blogach fotograficznych. Miałem dość dużo pytań o zdjęcie, które zrobiłem i wrzuciłem na swój profil na Facebooku i dzisiaj pokażę Wam mniej więcej, jak odwzorować ten efekt, ale niestety pozbyłem się oryginału tamtego zdjęcia, więc pokażę Wam to na innym przykładzie. To zdjęcie było robione przy halogenie 150 W i to światło było delikatnie pomieszane ze światłem zastanym dziennym, więc będą tu jakieś różnice w balansie bieli, ale ja nie będę tego wyrównywał, a raczej skorzystam właśnie jakby z tych różnic. Pierwsze, co robimy w tego typu zdjęciach, to wyrównujemy ten balans bieli tak, żeby on był mniej więcej naturalny. Halogeny dają około 2700-2900 kelwinów. Ja mniej więcej też taką wartość ustawię i delikatnie rozjaśnię to zdjęcie. Kolejną rzeczą, jaką zrobię, to będzie rozjaśnienie tych ciemniejszych partii zdjęcia pędzlem korygującym. I delikatnie zmniejszę tą ekspozycję, ponieważ nie chciałbym, żeby te babeczki cynamonowe były aż tak bardzo rozjaśnione. I następnie otwieram ten obraz w Photoshopie. Wygląda on tak, wcześniej rzeczywiście zrobiłem go w ten sposób, natomiast troszeczkę był za bardzo rozjaśniony. I w tym momencie zaczniemy używać wtyczki Color Efex. Ja dość często z niej korzystam, powiem szczerze, większość rzeczy da się zrobić w Photoshopie bez jej użycia, natomiast wydaje mi się, że użycie jej po prostu bardzo mocno skróci czas obróbki tych zdjęć. Na przykład cross-processing możemy zrobić za pomocą na przykład krzywych. Ja tutaj mam już gotowy preset, czyli metoda L02 i moc tego filtra 33%. Dodaję kolejny filtr i powiem szczerze, jeśli chodzi o tego typu zdjęcia, to nie są zdjęcia, które są robione do katalogów, one mają po prostu wyglądać ładnie. Nie będę tak naprawdę sprzedawał potem <laughs> tych babeczek cynamonowych, więc delikatna zmiana kolorystyki raczej tutaj nam nie przeszkodzi, oczywiście o ile nie są to zdjęcia reklamowe. Do tego typu zdjęć zazwyczaj też dość lubię dodać filtr, jeśli chodzi o szum. Lubię, żeby takie zdjęcia były troszeczkę zaszumione, to nada im takiego troszeczkę bardziej, bym powiedział, oldschoolowego wyglądu i moim zdaniem też to nie przeszkadza, natomiast to jest jakby kolejny krok, który ja robię, ale wy go oczywiście nie musicie wykonywać. I dokładam jeszcze kolejny filtr. Ja zazwyczaj korzystam z ocieplania takich zdjęć, ale właśnie przy pomocy Color Efexa, ponieważ to ocieplanie wygląda zdecydowanie inaczej niż ocieplanie na przykład zwiększaniem temperatury barwowej na poziomie ACR-a, więc delikatnie ocieplę sobie to zdjęcie.
Ale chciałbym, żeby ono tutaj jakby w tle było troszeczkę bardziej niebieskawe, dlatego dokładam dwa punkty kontrolne, na których oziębię zdjęcie, tak żeby jakby zaakcentować, że tam padało troszeczkę więcej tego światła dziennego, czyli ta różnica w temperaturach barwowych tła i naszego głównego motywu była po prostu większa, bardziej widoczna. Kolejną rzeczą, jaką zrobię, to dodam winietę. Oczywiście mogę to zrobić również w Photoshopie. Ja też korzystam w tym momencie z wtyczki. Wybieram sobie nasze centrum zdjęcia. Akurat ja nie lubię rozjaśniać centrum zdjęcia, tylko ewentualnie przyciemniać tylko i wyłącznie to, co dzieje się naokoło, ale też nie w jakiś tam drastyczny sposób. I specjalnie pracowałem jakby w tym trybie takim dwuzdjęciowym, żebyście widzieli po prostu, jak wyglądało to zdjęcie wcześniej, tak będzie wyglądało po obróbce, ale to jest jeszcze nie koniec. Następnie zatwierdzamy te zmiany. Color Efex w tym momencie będzie wykonywał tę operację tak, aby pozmieniać te rzeczy, które zrobiliśmy, czyli nałożyć te filtry. Będzie to chwileczkę trwało. Ok, i mamy już to zdjęcie zmienione. Natomiast ja jeszcze bardzo lubię, jeśli te deski, na których to było zrobione, szczególnie, że to było robione na panelach podłogowych, całkiem niezłych, bo jak widać one mają takie delikatne żłobienia naturalne, a nie tylko i wyłącznie nadruk na folii. Ale chciałbym to zaakcentować, dlatego powielam warstwę z tymi już filtrami, następnie zmieniam jej tryb mieszania na nakładka i wchodzę w filtr górno-przepustowy. Następnie patrzę, jak zachowują się te deski tutaj z przodu i w tle. Oczywiście ja będę zmniejszał krycie tej warstwy, natomiast chciałbym, żeby one były zdecydowanie bardziej zaakcentowane i zatwierdzam ten filtr. I o ile na przykład ta szmatka, te kawałki cynamonu i to, co dzieje się w tle, wygląda całkiem nieźle, tak bym powiedział bardzo rasowo, o tyle już te nasze babeczki cynamonowe wyglądają już mocno nieciekawie, dlatego nakładam maskę na tę warstwę i będę wymaskowywał czarnym pędzlem te nasze babeczki cynamonowe, tak aby one po prostu nie były pokryte tym filtrem górno-przepustowym. Więc tak wyglądało to wcześniej, tak wygląda to teraz. I ja jeszcze zmniejszę delikatnie krycie tego filtra górno-przepustowego, żeby po prostu ten efekt, który nałożyliśmy, był nieco bardziej delikatny. Zazwyczaj jeszcze włączam krzywę i szukam sobie ewentualnie jakiejś odpowiedniej jasności tego zdjęcia, jaką chciałbym, aby ono miało finalnie. Jeśli zdecydowałbym się na przykład na rozjaśnienie tego wszystkiego, to wtedy musiałbym przyciemnić te babeczki, więc po prostu stworzyłbym kolejną warstwę krzywę i po prostu przyciemniałbym tylko i wyłącznie te babeczki. Natomiast ja myślę, że tutaj delikatnie przyciemnione całe zdjęcie wygląda całkiem ciekawie i tak naprawdę zrobiłem je bardzo, bardzo niskim kosztem, ponieważ Te cztery panele podłogowe kosztowały mnie około 40 zł, babeczki cynamonowe około 25 zł w Ikei, lampa halogenowa 150 W kosztuje naprawdę grosze i tak naprawdę tyle. Mam nadzieję, że troszeczkę rozwiałem Wasze wątpliwości co do obróbki tych zdjęć. Niestety albo stety wykorzystałem przy tym Color Efex, który tak naprawdę bardzo wspomógł mnie w dodawaniu tych poszczególnych efektów, ale tak jak wspomniałem, większość z nich jest możliwa do odtworzenia w Photoshopie. No i kolejną rzeczą jest to, że owszem, ja tutaj zmieniłem kolorystykę, to zdjęcie nie wygląda w 100% naturalnie, ale jeśli to nie są, tak jak wspomniałem, zdjęcia katalogowe, nie są to zdjęcia reklamowe, mogę sobie na to pozwolić, bo one tak naprawdę mają być przyjemne w odbiorze, a niekoniecznie naturalne. To byłoby na tyle, dziękuję Wam bardzo i widzimy się za tydzień. Cześć!